Już dziś jest siedemnastego grudnia. Czas otworzyć kolejne okienko kalendarza adwentowego. A więc lecimy otwierać kalendarz adwentowy. Hejka, witajcie na kolejnym vlogmasie. A dzisiaj już mamy siedemnastego grudnia. Ten czas naprawdę szybko leci. A dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić świąteczne bezy. To będą takie małe bezyki, które będą w kształtach świątecznych, gwiazdkami, jakimiś różnymi rzeczami, sami zobaczycie. Dzisiaj, przed, teraz otworzymy kalendarz adwentowy. Każdy vlogmas oczywiście zaczynamy od otwierania kalendarza adwentowego. Sami widzieliście, już otworzyłam go. Wybaczcie za takie dźwięki dziwne, jak będę się słyszeć w tle, ponieważ mój pies stwierdził, że będę bawił się kością, jak będę nagrywałam. Więc mam nadzieję, że Wam to nie będę przeszkadzało. A teraz idziemy do kuchni. Tam przynajmniej będę ciszej i będziemy robić bezy. Więc widzimy się za moment. Będziemy robić teraz bezyki. Do potrzebujemy do bezyku potrzebujemy sto gram cukru oraz ja robię bezyki z dwóch białek i dwa białka i szczyptę soli. Białka wlewamy do miski. Dodajemy do nich szczyptę soli, po to aby lepiej się ubiły. No i teraz ubijamy je. Bezę mamy bardzo ubitą, na sztywną talerz, dosłownie jak wrócimy miskę, to to nic nam dosłownie nie, spa, nie wypadnie i będziemy teraz robić bezyki. Bezyki możesz za pomocą formy, możesz je nakładać na łyżkę, możesz z tego zrobić dużą bezę. Wiadomo, że im więcej białek, tym więcej tego Wam takiej masy wyjdzie. Teraz będę przykładała to do rękawa cukierniczego i pokażę, będę robiła świąteczne bezyki.
Blachę przygotowana. Do rękawa przełożyłam naszą bezę, masę bezową. No i tutaj mam różne foremki i sam zrobić świąteczne, więc choinki można zrobić, ciasteczka. Planuję przełożyć na to, potem to podnieść i ogólnie zobaczymy, jak to wyjdzie, bo nigdy takich bez akurat jeszcze nie robiłam. Więc zaczynamy od na przykład choinki, więc postawimy tu na później i będziemy robić choinki. Czyli masę bezową po prostu naciskamy i ją po prostu dajemy. Foremki. I teraz ją będę podnosić. Tutaj próbowałam choinkę, jak widzicie, beza jest koło tego i nie wyszła, ale zrobiłam gwiazdkę, a tutaj będę pana ciasteczko. I takie właśnie nasze bezyki dajmy do pieca na dziewięćdziesiąt minut, nagrzany sto stopni. Ja już właśnie zrobiłam te bezy, sami widzieliście. Mam nadzieję, że taki prosty przepis na bezy Wam się też spodobał i że spróbujesz je kiedyś samemu przygotować w domu. Yy, I tak dalej. Jak Wam przy-, yy, podobał się taki przepis, to bardzo mi, mi miło, że, wam, mm, że oglądacie ogólnie ten film i tak dalej. Yy, I będę już powoli kończyć tego vlogmasa. Mam nadzieję, że takie krótkie vlogmasy Wam się podobają. Yy, takimi samymi przepisami, yy, i tak dalej. Więc na dzisiaj to już koniec. Dziękuję, że oglądaliście. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jak tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę i dajcie suba na kanale. Będę mi miło. Pozwala mi to rozwijać, a Wy nie przegapicie żadnego mojego filmu. No to widzimy się na kolejnym vlogmasie już za niedługo. Więc do zobaczenia na kolejnym vlogmasie. Pa!